Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj mam dla Was dwa samochody z bardzo mocnymi silnikami, które przybijają sobie piątkę z dywizją B M W M. Pierwszy z nich to ten, który widzicie, B M K dwa trzy pięć i, natomiast drugi to B M W czterysta czterdzieści i z napędem na cztery buty. Niedawno pokazywałem Wam serię cztery Gran Coupe z dwulitrowym dieslem pod maską z kijem do zmieniania biegów. Dzisiaj dla kontrastu wersja dwudrzwiowa z mocną benzyną pod maską i automatem. Czwóreczka pojawi się pod koniec odcinka, teraz jednak zaczynamy od mniejszego brata. Pamiętacie B M W jeden Coupe E osiemdziesiąt dwa sprzed kilku tygodni? To jest kolejna generacja tego samochodu oparta na serii jeden F dwadzieścia. W wersji Coupe nazywa się F dwadzieścia dwa i B M W stwierdziło, że jednak nie jest to już seria jeden. W przypadku tego modelu stosuje się oznaczenie B M W dwa. Debiut tego modelu miał miejsce w dwa tysiące trzynastym roku, w czternastym auto trafiło do salonów sprzedaży, a prezentowany egzemplarz jest z końcówki dwa tysiące piętnastego. Jest wyposażony w najmocniejszy, poza dywizją M, silnik benzynowy. Jest to trzylitrowa, sześciocylindrowa, turbodoładowana jednostka o mocy trzystu dwudziestu sześciu koni. Jest tutaj czterysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego i auto z tym silnikiem do pierwszej setki rozpędza się w pięć sekund. Kod tego silnika to N pięćdziesiąt pięć i warto o tym powiedzieć, gdyż B M W M dwa jest wyposażone również w ten silnik, oczywiście po lekkich zmianach. Tamten jest troszeczkę mocniejszy, jednak wyjściowo M dwa kosztowała pięćdziesiąt siedem tysięcy euro, podczas gdy dwa trzy pięć i z automatem, które tutaj widzicie, zaczynało się od czterdziestu siedmiu tysięcy euro. Tutaj cena prezentowanego egzemplarza to znacznie mniej niż połowa początkowej ceny. Pomimo że nie jest to pełnokrwista M K, w tej dwójce jest dużo elementów z dywizji M. Najłatwiej to auto rozpoznać od zwykłej dwójki poprzez spojrzenie na te zderzaki, te spoilery są inaczej wyprofilowane, są takie bardziej agresywniejsze. Samochód posiada również adaptacyjny układ jezdny M. Jak widzicie, na hamulcach również jest znaczek M. Z tyłu na klapie bagażnika mamy taką mikrolotkę oraz są tutaj jeszcze dwie końcówki układu wydechowego. Wspomniałem, że cena prezentowanego egzemplarza jest niższa o ponad połowę w porównaniu do ceny wyjściowej, gdy samochód ten był nowy. Dlaczego? Odpowiedź macie po jego prawej stronie. Jak widzicie, cała strona, cały bok jest przerysowany, tak więc zwróćmy uwagę po kolei, co tutaj uległo uszkodzeniu. Zaczynamy od zderzaka. Leciutkie przerysowanie w tym miejscu. Tutaj troszkę większe, a tutaj mamy pęknięcie. Gorzej jest jednak, im dalej idziemy w kierunku przodu auta.
Lampa tylna jest zbita, nie jest na swoim miejscu, jest troszkę przesunięta. No i tutaj zaczyna się największa tragedia. Pogniecione, porysowane, tutaj brakuje klapki od wlewu paliwa, jednak to jest najmniejsze zmartwienie. Felga jest calutka przerysowana. Następnie idziemy dalej, tu jest przerysowane wszystko, pogniecione łącznie do szyby. Tutaj nie ma tej listwy, która powinna być. Na szczęście z tego co widzę, szyba jest cała. Jednak idąc dalej widzimy, że drzwi już nie są całe. Patrzcie, jak mocno jest to przerysowane, wręcz do białej kości. Tak więc uszkodzenia są na drzwiach, na progu. Przechodzimy dalej. Prawy błotnik, patrzcie, tutaj do gołego metalu. Idziemy dalej. Następnie cały błotnik, tutaj kawałek maski, jednak tu jest już przerysowanie, to nie jest pogniecione. Dobre info jest takie, że szyba jest cała. Z tego co zauważyłem, nie ma pęknięcia. Oczywiście szyby na drzwiach pasażera nie ma. Przednia felga również jest porysowana bardzo mocno. Przedni prawy reflektor leciutko przerysowany, ale nie jest pęknięty, tak więc to jest duży plus. Jednak zderzak jest troszeczkę przesunięty i mam wrażenie, że ta lampa również nie siedzi na swoim miejscu. Tutaj więcej ubytków już nie zauważyłem, takie ewentualnie małe jakieś przetarcia. Lewa strona auta wygląda ok, uszkodzenia ograniczają się tylko do tamtej strony. Przy okazji spójrzmy na numer V I N, będziecie mieli możliwość sprawdzenia historii tego auta, to sprawdźcie, chociaż nie jest ona zbyt bogata, bo auto ma zaledwie kilka lat. Za chwilę przejdziemy do tego, co się wyświetla w iDrive. Teraz przejdźmy może jeszcze do wyposażenia. Co tutaj jest takiego w tym samochodzie? A więc mamy biksenony, ledy do jazdy dziennej, są czujniki parkowania z przodu oraz z tyłu. Jest szyberdach i kilka dodatków, które zobaczymy zaglądając do środka. Czyli przede wszystkim cieszący uszy zestaw audio Harman Kardon. Chociaż mając taki silnik pod maską z takim układem wydechowym, który zaraz usłyszycie, no to nie wiem, jak często będziecie włączali taki system audio. Dodatkowo mamy tutaj tempomat, są również bardzo fajne sportowe ala kubełki, które są regulowane co prawda manualnie, ale przynajmniej mają podgrzewanie. To wszystko jest Alcantara, spójrzcie na to. Tutaj łatwo zauważyć z tej perspektywy, taki każdy najmniejszy ruch może sprawić, że ten fotel nabiera innego wyglądu. On nie jest zużyty, jest naprawdę w bardzo ładnym stanie. Tutaj nie ma przetarć, nitki nie powychodziły. To są po prostu naturalne ślady użytkowania foteli odzianych w alkantarę. Kawałek dalej podłokietnik, który jest regulowany przód, tył, A, bez żadnego przycisku. Niestety nie da się go regulować na wysokość. Dobre info jest takie, że przynajmniej jest tutaj schowek. Następnie akcent z aluminium, no a jakże, jak mogłoby zabraknąć tego akcentu? Przejdźmy może dalej do tyłu. Zobaczmy, ile miejsca mają tutaj potencjalni pasażerowie. Przedtem tutaj zasiadłem i powiem, że się nie zmieściłem. Po prostu trzeba było wykrzywić głowę, gdyż zahaczała o sufit. Tak więc być może dla liliputów jest tutaj wystarczająco miejsca, dla mnie nie było. Spójrzmy teraz na kierownicę. Mamy tutaj na dole znaczek M, troszeczkę wyżej łopatki do zmiany biegów, gdyż jak zauważyliście, jest tutaj skrzynia automatyczna. No i przy okazji spójrzmy na zużycie tej kierownicy. Jest ona troszkę, widać, zużyta, ktoś tutaj nieźle musiał nią kręcić. A ile ten ktoś się nakręcił? Sprawdźmy włączając silnik. Wystarczy kliknąć przycisk start, stop, trzymając kluczyk w kieszeni. Uff, ale ładnie chrumczy. Jak widzicie, przebieg lekko ponad czterdzieści cztery tysiące kilometrów. Papierowej książki serwisowej nie ma, ale historia przeglądów jest zapisana w komputerze tego samochodu. Jak widzicie, dwa tysiące siedemnasty rok, przy przebiegu dwanaście tysięcy kilometrów pierwszy serwis, a następnie po roku przy trzydziestu czterech tysiącach. Jeżeli do auta nie ma książki serwisowej w formie papierowej, to co w takim razie znajduje się w schowku? Sprawdźmy. Co tak powoli? Wiecie co, gdyby to była zwykła seria dwa, no to jeszcze, ale patrzcie na to, to jest przecież dwa trzy pięć i. No i troszeczkę późno to światełko się tam zapala. Zauważcie, że nie tak od razu. Mamy tutaj folder z instrukcją obsługi samochodu i to w zasadzie wszystko. Zajrzyjmy jeszcze do bagażnika, zobaczmy, co się tutaj kryje i jak dużo jest w nim miejsca. No, stosunkowo jak na taki nieduży samochód, to jest tutaj troszkę przestrzeni. Tutaj macie worek, w którym znajdują się gratisowe części do tego samochodu w postaci rozbitego lusterka, czy chociażby tych aluminiowych badyli. Tak więc tutaj więcej nic ciekawego nie ma, ewentualnie taka siateczka, bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli chcecie coś wozić, a nie chcecie, żeby wam latało po bagażniku, no to jest duży plus.
Zamykam bagażnik. Jest tutaj bardzo ładne oznaczenie. Patrzcie na to, M dwa trzy pięć i i wszyscy wiedzą, czym jedziecie. Przyszła pora na chwilę prawdy. Ile kosztuje prezentowany egzemplarz? Tak jak wcześniej wspomniałem, jest on z dwa tysiące piętnastego roku i wyjściowa cena to było czterdzieści siedem tysięcy euro. Tutaj, jak widzieliście, mamy kilka dodatków ponad serią. Tak więc jaka jest cena tego egzemplarza? Najpierw może powiem o odniesieniu do innych cen podobnych samochodów. Tak więc dwa trzy pięć i z dwa tysiące czternastego roku można znaleźć na mobile kropka de za dwadzieścia trzy tysiące euro. Jednak jest to egzemplarz, który ma sto pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Tutaj przypominam, mamy trzy razy mniej. Egzemplarze z dwa tysiące piętnastego natomiast zaczynają się od dwudziestu sześciu tysięcy euro. Cena tego egzemplarza w tym momencie to niecałe dwadzieścia tysięcy. Tutaj macie listę wyposażenia, jeżeli chcecie sprawdzić sobie wszystko dokładnie, co tu jest na pokładzie, aby mieć porównanie do innych tego typu samochodów. I teraz najważniejsze pytanie, ile kosztowałaby naprawa uszkodzeń tego auta? To jest pytanie do specjalistów, czy zamknęlibyście się w kilku tysiącach euro, czy jednak musielibyście znacznie więcej wytargować w przypadku tego egzemplarza. Pora na deser, czyli B M W serii cztery w odmianie coupé o oznaczeniu F trzydzieści dwa. Model ten zadebiutował w dwa tysiące trzynastym roku we Frankfurcie, natomiast w dwa tysiące siedemnastym miał miejsce lifting. Na rok modelowy dwa tysiące osiemnasty zrobiono właśnie czwóreczkę po lekkich zmianach stylistycznych i taki egzemplarz właśnie stoi przed Wami. Jest to wersja czterysta czterdzieści i z napędem na cztery buty. Silnik jest praktycznie identyczny co we wcześniej prezentowanej B M W serii dwa. trzysta dwadzieścia sześć koni, czterysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Problem jest jednak z tym samochodem taki, że nie mogę go odpalić. Wskutek kolizji silnik przesunął się o kilka centymetrów. No i niestety to jest jeden z tych problemów. A jaka to była kolizja? Spójrzmy, patrzcie. Jest cały obity bok z lewej strony. Tutaj nie wygląda to aż tak strasznie, ale gdy przejdziemy troszkę dalej, patrzcie, jakie solidne wgniecenie. To już nie jest taki lekko przerysowany egzemplarz. Dzisiaj właśnie chciałem Wam pokazać coś takiego bardziej uszkodzonego. Tutaj wypaliły aż poduszki. Patrzcie na to, rozpoczynając od tej na boczku fotela kierowcy, następnie na kierownicy, dalej tam z prawej strony zauważycie poduszka powietrzna pasażera, no i tutaj jeszcze na górze kurtyna. Tak więc to jest taki troszkę bardziej, mocniej uszkodzony samochód. Będziecie mieli pojęcie, ile takie auta kosztują w Niemczech w porównaniu do nieuszkodzonych egzemplarzy. Będziecie mogli ocenić, a być może nawet zakupić taki sprzęt. Zobaczymy, czy komuś z Was spodoba się ta cena. No ale najpierw powiem o wyposażeniu, bo jest to jedna z ważniejszych rzeczy. Będziecie wiedzieli przynajmniej, co tutaj się kryje w tym egzemplarzu. A więc mamy tutaj na pokładzie pełne L E D y z przodu oraz z tyłu, czujniki parkowania także przód i tył, sportowe zawieszenie M, szyberdach, dostęp bezkluczykowy, system ostrzegający o opuszczeniu pasa ruchu, head-up display, łopatki do zmiany biegów, tempomat z funkcją dohamowywania oraz podgrzewane, elektrycznie regulowane sportowe fotele. Zapewne zdążyliście zauważyć, że w tym aucie jest również pęknięta szyba, ale myślę, że warto o tym powiedzieć. Pozostałe są w całości. Tak jak powiedziałem, silnika niestety nie mogę odpalić, ale możemy zobaczyć, jaki ma przebieg. Przed chwilą wyświetliło się właśnie niecałe piętnaście tysięcy kilometrów. Pomijając tą wystrzeloną poduszkę powietrzną, fotele są w bardzo dobrym stanie, nie ma tutaj zbyt dużych oznak zużycia, wyglądają adekwatnie do przebiegu. Jak widzicie, jest to skóra, mamy tutaj również te ładnie wyprofilowane boczki, aby Was mocno trzymały w zakrętach. Podłokietnik, podobnie jak w dwójce, przesuwa się bez przycisku, ale wiecie co, powiem Wam, że przydałby się przycisk, bo czasem trzeba naprawdę brutalnie go przesunąć. Nie jest regulowany na wysokość, ale mamy tutaj schowek. Patrzcie i podziwiajcie, jak ładnie mieni się ten kolor w przedwiosennym słońcu. Sprawdźmy w międzyczasie, co jest w bagażniku. Patrzcie, otwiera się automatycznie, jednak do zamykania już nie ma tutaj przycisku, trzeba manualnie dokonać tego ręką. Bagażnik dosyć dużej pojemności, naprawdę głęboki, odpowiedni jak na ten segment. Sprawdźmy, czy jest coś tutaj jeszcze pod podłogą. Nie ma tu nic. A więc zamykamy sezam i przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli do ceny. Auto, które widzicie, pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku i jest egzemplarzem poliftowym. Cennik B M W czterysta czterdzieści i z automatem, z napędem na cztery koła, z pakietem M Sport rozpoczynał się od sześćdziesięciu jeden tysięcy euro. W tej chwili najtańsza sztuka na Mobile D E, która spełnia te warunki, jest z dwa tysiące szesnastego roku, ma przebieg pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i jest wyceniona na trzydzieści dziewięć tysięcy euro. Za czterdzieści koła możemy kupić egzemplarz z dwa tysiące siedemnastego roku z naprawioną szkodą. W podobnej cenie są już modele poliftowe. No i teraz przydałoby się powiedzieć, ile kosztuje ten. Już Wam pokazuję, karteczka z ceną jest.
W szczególnym miejscu. Gdzie? Już pewnie wiecie, w schowku. Tak więc przy okazji test schowka B M W czterysta czterdzieści i. Otwiera się podobnie do tego schowka z dwójki, troszkę wolno, no wiecie co, przy tych najmocniejszych silnikach można by było to troszkę zmienić. Tak więc dobra, nie owijajmy już w bawełnę. Cena tego egzemplarza dwadzieścia dziewięć tysięcy euro. Przypominam, czterdzieści tysięcy trzeba dać za polifta, który miał naprawianą szkodę, czyli wasz zapas finansowy w przypadku tego egzemplarza bez negocjacji to jedenaście tysięcy euro. Powiedzcie mi, czy jest to wystarczająca kwota, aby dokonać napraw w tym egzemplarzu. Jeżeli nie, no to napiszcie, ile doprowadzenie do porządku by was kosztowało. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Dajcie znać, czy wolelibyście kupić tą dwójkę dwa trzy pięć i, czy może czwórkę, który zakup wydaje się być bardziej racjonalny. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się w kolejnych produkcjach. Cześć!